Panie Grzegorzu, spotykamy się w miejscu wyjątkowym na mapie Polski i Warszawy, w Muzeum Powstania Warszawskiego, ale też z innej okazji, równie wyjątkowej, bo rozmawiamy o Leopoldzie Tyrmandzie, warszawiaku, człowieku, który Warszawę też gdzieś tam w literaturze unieśmiertelnił. A pan zdaje się rusza śladami Tyrmanda. Jest nawet taka, taki pomysł i taki projekt takiego spaceru śladami Tyrmanda, podróży przez Warszawę. Proszę powiedzieć, skąd się to wzięło i co mamy tam zobaczyć?
Po pierwsze, Tyrmand jest obecny w Muzeum Powstania Warszawskiego i, właśnie, i także w Instytucie Stefana Starzyńskiego, który działa przy muzeum, obok muzeum. Warszawiacy pewnie to pamiętają, wiedzą, że co roku jest organizowany festiwal Niewinni Czarodzieje.
Tak.
I pierwszy festiwal Niewinnych Czarodziejów poświęcony był między innymi Tyrmandowi. Także ten Tyrmand jest już od wielu, wielu lat obecny w muzeum, w działaniach muzealnych. No a teraz, oprócz tego, że rok dwudziesty to jest ta, ta pandemia, mamy rok tyrmandowski. Sto lat temu urodził się Leopold Tyrmand, całkiem niedaleko. I powstała taka, taki pomysł, taka idea, żeby zrobić przewodnik po Warszawie Leopolda Tyrmanda. Tyrmand jest wyjątkowo warszawskim pisarzem, publicystą, dziennikarzem. Ta cała jego działalność także obok literatury, obok, obok pisarstwa, obok dziennikarstwa jest też bardzo warszawska. No aż prosiło się, żeby zrobić coś takiego, tym bardziej, że istnieje sporo takich pomysłów, sporo inicjatyw wśród przewodników w internecie, zrobienia takiej mapy podróży śladami, czy śladami złego, czy śladami w ogóle Warszawy Tyrmanda.
Śladami.
Myśmy poszli raczej w kierunku tej szerokiej Warszawy, czyli Warszawy i lat pięćdziesiątych, i lat sześćdziesiątych, i lat czterdziestych, żeby po pierwsze, czy uda się zrobić coś takiego? Udało się. No już napis- powstała, napisałem, tą, napisałem ten przewodnik, ale po drugie, czy da się zaplanować taką, taką trasę, którą można by było przejść i pokazać Warszawę, no, która właściwie nie istnieje. Czy ta Warszawa istnieje, czy ona ciągle jest? Gdzie jest ta Warszawa, gdzie są te ślady? Także też pograć w, w taką grę z Tyrmandem, w grę w Warszawę znaną, nieznaną, bo przecież Tyrmand też trochę nam pokazuje miejsca, które on sobie wyobraził, które właściwie nie istniały, czy istniały, ale gdzie indziej. On tworzy, e, tworzy pewne miejsca. No i myślę, że to jest, to będzie pasjonująca podróż, e, w którą się można wybrać i właściwie którą zapraszamy, żeby pokazać Warszawę Istniejącą, nieistniejącą, ale na pewno Tyrmanda.
No właśnie, jaka jest ta Warszawa Tyrmanda za złego? Bo już pan wspomniał, że faktycznie gdzieś momentami to są elementy fantastyczne, ale no właśnie, czy Tyrmand postanowił wydobyć jakiegoś ducha miasta, czy może nadbudował jakby dużo więcej niż w tej Warszawie było? Czy z pewnością uruchamia naszą wyobraźnię, kiedy się cofamy do tej Warszawy z jego powieści, ale jaka ta Warszawa po wojnie w latach pięćdziesiątych faktycznie była?
No to jest Warszawa, e, faktycznie to jest Warszawa nostalgiczna w dużym stopniu. To jest Warszawa z tych marzeń o Warszawie, z tych wspomnień o Warszawie, a z drugiej strony pamiętajmy, że Tyrmand wyjechał e, z Warszawy w trzydziestym ósmym roku. Wyjechał przed wojną. To było inne miasto. Przyjechał już do czegoś, co zaczynało się odbudowywać. E, że właściwie to, co on mógł opisywać, to właściwie opisywał gruzy, ruiny, e, trochę także tej odbudowanej Warszawy, którą nie, której nie lubił. E, ale też e, jest sporo takich miejsc, e, które ciągle jeszcze istniały. Istniały zresztą do lat sześćdziesiątych. E, Dzikie Pola, tu na Woli niedaleko zresztą, gdzie jesteśmy, one istniały do, do lat sześćdziesiątych. Były miejsca, gdzie właściwie nie należało się, nie należało przychodzić. Te wszystkie, te wszystkie przygody, które mogły spotkać z ofertą cegły do, do kupienia, czy te wszystkie bazary, na które, w których on, do których był, gdzie ubierał się, gdzie kupował te, te rzeczy. Jeszcze niedawno to wszystko było. Więc ta Warszawa lat pięćdziesiątych, czy lat przełomu lat czterdziestych i pięćdziesiątych w dużym stopniu jeszcze potem przetrwała i w pamięci warszawiaków ona w dużym stopniu istnieje. Ale też jest, też, też jest jakby druga strona medalu, że Tyrmand opisuje też tą Warszawę, no taką, którą chciałby, żeby była, żeby, żeby była, żeby zaistniała. I tej Warszawy nie ma, no ale to jest też, to jest też taki pomysł na naszą, na naszą, nasz spacer w wyobraźni, w tą Warszawę, która odeszła bez, już bez, właściwie bez śladu. Tak jak patrzymy nawet tutaj, jak jesteśmy w budynku, który został przerobiony ze starej elektrowni, tutaj już nie ma, nie ma fabryki, która była, za nami są wieżowce nowoczesne, to już, to, to już nie jest ta Wola. Ale też z drugiej strony, no na przykład ulica Towarowa na początku dziewiętnastego wieku to była ulica domów publicznych. Też już tego nie ma, te, też już to nie istnieje.
Czy zatem też warszawiacy tęsknią?
Ale Wie pan, to jest trochę inna rozmowa. Te, to jak mówimy dzisiaj o takich przybytkach, to sobie wyobrażamy jakieś ciemne interesy i, i dziwne, dziwne postacie, a to były marmurowe domy, gdzie były koncerty, gdzie co więcej, gdzie można było zwiedzać za biletami w ciągu dnia te domy i one cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, no takim, co tam się dzieje, warszawiaków, więc mówimy o czymś innym całkiem.
Dzisiaj rzecz trudna do wyobrażenia, prawda?
Dzisiaj rzecz, dzisiaj rzecz jest trudna do wyobrażenia, ale faktycznie to były bardzo luksusowe, bardzo drogie domy publiczne. Cała Towarowa była właściwie co krok było coś takiego. No i tej, tu już kompletnie nie ma czegoś takiego. Więc jak sięgamy właściwie i cofamy się jeszcze wstecz, to ta Warszawa nam pokazuje różne tajemnice, różne rzeczy, których, których nie ma. Tyrmand na przykład opisywał z wielką sympatią, z wielką nostalgią przedwojenne kina. A tych kin też nie ma. Tych kin już nie było wtedy, jak on to opisywał. Z drugiej strony są jakieś tajemnice związane. Ja takie mam poczucie, że Tyrmand niekiedy prowadził taką subtelną grę z ludźmi, którzy, którzy znają tą Warszawę, tak jak on znał, bo ten słynny bar na Żelaznej kategorii czwartej, nawiasem mówiąc, nie było czwartej kategorii w pięćdziesiątym czwartym roku. Była tylko trzecia kategoria barów, ale to już jak, jakby coś innego. Więc ten, tam, gdzie był ten bar, było przedwojenne kino. I jeden z e, e, ludzi, których, którzy zajmują się kinami w Warszawie, opisują, że jednym z właścicieli był Tyrmand. Więc, więc tak, więc są jakieś takie...
Nieprawda?
Dlaczego tam był ten, dlaczego umieścił dokładnie ten bar w tym miejscu, gdzie było kino, którego właścicielem był, był Tyrmand, nie Leopold, jeden z Tyrmandów. Próbowałem znaleźć w rocznikach filmowych, czy faktycznie właścicielem był. Zachowały się dwa czy trzy roczniki, akurat tam, tam tego nie znalazłem. No ale nagle pojawia się coś takiego i to jest taka fajna gra.
Ciekawe, bo były dwie rodziny Tyrmandów na początku dwudziestego wieku, to też jest ciekawe, więc może...
Tak, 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 to też jest ciekawe. Ale no na przykład to, że to nazwisko się tam pojawia, to jest fajne. Um, więc no, Tyrmand prowadzi taką grę i prowadzi nas właściwie w Warszawę, która była, która może była, która może będzie, która jest. I ta mozaika jest moim zdaniem pasjonująca.
A czy to nie jest taka cecha charakterystyczna wyjątkowych dużych metropolii, które nakładają się w historii jedne epoki na drugie, jedne cegły na drugie się nakładają i że siłą rzeczy w takim dużym mieście zawsze będzie pewna sfera niedopowiedzeń, wyobrażeń, czegoś, co z jednej strony nie ma, ale z drugiej strony, jeśli taka wspólnota wyobrażeniowa Marzy o tej Warszawie, której nie ma, to może jednak tej Warszawy jednak trochę faktycznie nawet w tej wyobraźni jest i może ta Warszawa wyśniona Tyrmanda, może ona gdzieś faktycznie istnieje w przeszłości.
No ale to mówimy wtedy o takiej sytuacji idealnej, to znaczy nakładają się pewne warstwy, które wynikają ze zmian historycznych. Tutaj Warszawa faktycznie były całe połacie miasta, którego, których już naprawdę nie było. Jeżeli patrzymy na powojenne zdjęcia terenów getta, to tam jest pustynia. Jeżeli patrzymy na, e, potem na, na, na tereny, no na przykład Starówki, gdzie, gdzie trwały e, walki powstańcze, gdzie faktycznie potem Niemcy wyburzali te, e, te całe e, rejony, trudno mówić wtedy o jakichś uporządkowanych warstwach. To jest miasto, które no naprawdę, to niektórzy mówią taką banalną rzecz, że powstało jak Feniks z popiołów i to miasto powstało jak Feniks z popiołów. Nawiasem mówiąc, jest jeszcze jedna taka ciekawostka, bo e, pan to wie lepiej ode mnie, e, ale w, w Paryżu e, Tyrmand grał w koszykówkę e, i jego drużyna zdobyła pierwsze miejsce i dostał nagrodę od Le Corbusiera. Był pod e, ogromnym wrażeniem, wspomina tego Le Corbusiera. No ale przecież idea Le Corbusiera po wojnie była taka, żeby wyburzyć całkowicie to miasto i zbudować od początku. I, no i właśnie, i tu mamy ten paradoks. E, Ten wspaniały architekt, ta wizja i wspomnienia, e, i wspomnienia Tyrmanda. To fajne jest. On jest pasjonujący pod tym względem. To...
A pana Tyrmand? Kim jest pana Tyrmand?
A mój Tyrmand.
Prywatny Tyrmand.
Z jednej strony człowiek, który, który kocha Warszawę i jest mi bliski. Z drugiej myślę, że by mnie wyjątkowo denerwował w tym swoim <laughs> pozerstwie, w takim, w tym... E, to jest coś takiego, że jak spotykamy się z ludźmi na przykład, którzy kształtują modę albo którzy się, e, którzy się zajmują modą, to ja zawsze wiem, że jestem fatalnie ubrany, że fatalnie się, fatalnie mam złe buty, złe spodnie, złą fryzurę, wszystko mam złe. I, i tak, tak sobie myślę, że gdybym go spotkał, to miałbym właśnie, miałbym taki, no taki dyskomfort, że on, który jest żadnym bikiniarzem, to już wiemy przecież, prawda, to, ale trzeba to powtarzać, ale który się ubiera jak przedwojenny dżentelmen francuski czy, czy angielski i który zwraca uwagę na każdy szczegół, na krój kołnierzyka, na guziki. Co więcej, potem jest ryzyko, że trafię do literatury jako ten niechluj, który tam się Bóg wie jak ubiera, to, to mnie to troszeczkę nie. Z drugiej strony, no, był kawał pozera z niego. Pan też pamięta i w swojej książce opisuje tą scenę na, na kortach warszawskich, ten mecz tenisowy Polska-Anglia, kiedy Tenis w latach czterdziestych to było coś, to było jak, jak, jak świątynia, cisza, spokój i on stuka na tej maszynie. I potem pisze ten tekst, który jest właściwie nie jest reportażem sportowym, tylko jest taką kroniką towarzyską. No po prostu czad.
A jakby temat szedł na Warszawę, byście sobie poszli do, nie wiem, czy do Kameralnej, czy gdzieś sobie na spacer Warszawą, to chyba byłoby o czym rozmawiać.
<laughs> Tak, chociaż ja też szedłem, poszedłem taką trasą właśnie tych restauracji, czy tych knajp, czy tych barów, gdzie, gdzie bywał Tyrmand. To w sumie jest prosta rzecz, bo to jest Czytelnik, to jest Spatif, to jest Kameralna. Um, I wie pan, i to jest trochę, to jest trochę kiepsko, bo w Spatifie nie ma znaku po, po Tyrmandzie. Czytelnik był zamknięty już, nagle się okazało, że jakieś zmiany. No kameralna, faktycznie kameralna starała się coś przypomnieć i, i, i pokazać. Ale ja mam takie poczucie, że dla człowieka, który na przykład nigdy nie czytał Złego, dla którego Tyrmand jest jakimś nazwiskiem, ale dokładnie nie bardzo wie, to jeżeli będzie chodził po Warszawie bez naszych pomocy, bez pana książki, bez mojego przewodnika, to niewiele się dowie.
Czyli warto było y, ten ślad Tyrmanda odtworzyć, żebyśmy mogli...
No, przede wszystkim warto było, że pan napisał świetną monografię. Po drugie, ja też między innymi dzięki pana książce napisałem przewodnik.
Naprawdę?
Myślę, i, i myślę, że jeżeli ktoś przeczyta pana książkę, przekartkuje i zrobi to samo z moim przewodnikiem, przewodnikiem, który zresztą tu dzięki muzeum powstał, to może poznać i trochę Tyrmanda, i trochę Warszawę, i to będzie naprawdę niezwykła i sentymentalna, intelektualna podróż po mieście, które ciągle jest, ten duch Warszawy, Tyrmanda ciągle jest w Warszawie, w tych kamienicach, w tych ludziach i nawet jeżeli nie ma budynków, to ta Warszawa istnieje.
Świetnie.